Siema, witajcie w nowym odcinku z Call to Arms Gates of Hell Ostfront na Valormodzie. I dzisiaj kupujemy rakiety, o których mówiłem w poprzednim odcinku. Już wam pokazuję. O, ten sprzęt. A dwa punkty sobie zostawimy, ponieważ i tak nie mam za bardzo na co wydać. Będę na pewno chciał pójść w te ciężarówki z amunicją. No i tak, dzisiaj gramy na mapie Szczyt Wzgórza i atakujemy Włochów. Mam nadzieję, że Włosi dadzą jakiś opór. Jednak już będzie to siódma chyba bitwa albo no tak, coś takiego. No i tak, co my sobie tutaj weźmiemy? Na pewno możemy uzupełnić, o, może nie wszystko, bo tutaj mamy też ostatnio zdobyliśmy trochę sprzętu. No i to jest dobre akurat, tylko ma słaby to pancerz. Sporo armat też, nawet też taką dziesiątkę. Moździerze. Moździerze akurat mamy po ostatnim odcinku, widzieliście dosyć sporo. No i tak, to sobie sprzedamy, bo to kasa zawsze jest. Moździerze, inne tutaj takie działa. Bredę. Bredę możemy w sumie zostawić, bo to podobne jest do tego Oerlikona. Coś takiego. A nawet ta Breda widzę, że ma lepszą penetrację, co jest na plus. No i dobra, to tych sobie tak weźmiemy, uzupełnimy. Moździerze i tak dalej. Przy okazji chciałem zachęcić nowe osoby do subskrypcji. Dzięki temu wspieracie mój kanał, za co jestem bardzo wdzięczny i dajecie dużo motywacji do dalszego nagrywania i rozwoju kanału. Dzięki wszystkim za komentarze też, bo zawsze chętnie poczytam i podpisuję. No i co, może ten autokanon też weźmiemy sobie. Zastanawiam się tylko właśnie, co by tutaj dzisiaj... Na pewno weźmiemy sobie te rakiety. One drogie są, ale wydaje mi się, że trochę narobią tu im bałaganu. Tą armatę możemy, zaraz zobaczmy. SDKZ weźmiemy, usuniemy, to też, to też. Weźmy sobie te armatki, zostanie nam 4 punkty, zostało, dobra. Moździerze, no fajnie się nimi gra, nie powiem. Tylko jakby tu z tymi punktami zrobić. I tak mamy mało trochę.
Myślę, że na razie niech tak zostanie. Medycy z tym to mamy. To ok. I mamy w razie czego dwa czołgi. Powinno, wydaje mi się, że to starczyć. Także bez zbędnego przedłużania rozpoczynamy. Mam nadzieję, że fajna bitwa. Ok, mapa dobrze znana. Ostatnio trochę na niej graliśmy i w poprzednich kampaniach też. O, i widzę nawet, że się tutaj ustawili. To jest bardzo dobrze dla nas, bo rakietami będzie nam łatwiej tu strzelać. Widzę, że już też jadą. No i dobra. Jak to wygląda? Mają niedużo tych rakiet, co prawda, ale fajne to jest, nie powiem. Podoba mi się. Trzeba przyznać, że sprzęt całkiem, całkiem spoko. Weźmy sobie, zwolnijmy screena. O. No, mam nadzieję, że tym naprawdę jak surniemy, to będzie grubo. No i dobra, co, pchamy jednostki, na razie niech tutaj sobie trochę pojadą. Weźmy na pewno też tutaj na tory to działo. Tą ekipę bierzemy. Niech też tu na razie pobiegną sobie. Na razie może niech tutaj będą. Chociaż oni zanim jeszcze... O, nie no, w sumie nie są aż tak daleko. Ten pierwszy punkt. Weźmiemy sobie... O, rakiety. Gdyż oni są już tutaj. O kurde, pancer Shreka mają. Ej, panowie. O, pytę, dobrze, że tego. Mają słabego cela. Ale by nam mogli rozwalić czołg od razu. Dobra, panowie, rozwalcie ich. Nie będziemy się tutaj bawili. Medyków, chodźcie też. Dobra. Dobra, niech ten oddział tutaj przyjdzie. Okej. Wow. Żebyście nie mieli przygłosu. O kurczę, miny. No, no niedobrze, niedobrze. O kurde, zginął nam jeden. Niedobrze. Co tam mają? A to akurat jest słabe. Dobra, chodźmy tutaj w takim razie. Ci niech prowadzą te działa. To działo w sumie jedno.
A wy chodźcie tutaj. No i zobaczymy, może walną już. O, czołg mają. O, ale to jest też popierdółka. Tak naprawdę. To mi się trochę nie podoba, że nam tu zginęli. Ale czasem się ich nie da niestety odratować. Dobra. Mam nadzieję, że tu też min nie ma. Dobra, prowadzą to. Prowadźcie, prowadźcie. Oni powinni mieć jakieś armaty czy coś. Dobra. No i dobra, spróbujcie, tym walniemy. Okej. No i co? To może w ten sposób. O, widzę, że coś nie chcą działać. Ej, w ogóle, bo to jest chyba na daleki mega zasięg. Co nie wiedziałem. No dobra, to w takim razie zostawimy to sobie jeszcze. Dobra, podjeżdżamy. Tu chłopaki, chodźcie. Tu bierzemy właśnie moździerzy, zapomniałem o nich. Okej, niech tutaj pierwsze już przybędą. Z Lewisa ich ładnie. O kurczę, już ktoś nam padł, ale dobra, mamy medyków, także medycy niech przyjdą. O kurde. Snajpera mają? Czy kogoś takiego? No mają tutaj, widzę, są. Dobra, czołgi, dawajcie. Jedziemy. No a wy czemu nie tam nie walniecie? Byście akurat tutaj mogli trochę ich rozwalić. Walcie, walcie, panowie. O kurde, no. Snajperów zachciało im się mieć, no niestety. Dobra, jedziemy do przodu. Tu jeszcze jednego też mamy mortara, także chodźcie śmiało. O, no ładnie. Teraz walnęli tak solidnie. Dobra, chodźcie w takim razie. Chodźcie, chodźcie. Uleczcie się. O kurczę, jak należąco widzę, to ciężko rozwalić przeciwnika.
Tam coś mają, dobra, leczcie się. Dobra, podjeżdżamy, podjeżdżamy. Tutaj też śmiało. Wy chodźcie tutaj. A wy... Trochę mi się to nie podoba, że nie możemy nimi... Patrzcie jak na daleko tak naprawdę. Na 300 metrów około. O kurde. Podjechali nam tutaj trochę. Może na razie słabe mają te czołgi, ale... Dobra, wy na razie chodźcie tu. Moździerz, śmiało chodźcie tutaj. Wy też tutaj, chłopcy. No, spoko, spoko. A mówię, pojawi się niedługo kampania z Niemców na fajnym modzie. O kurde, co się stało? Co się stało? No nie, no. Na minie rozwalili ich. Fatalnie. Kurde. Niedobrze. Myślałem, że wykorzystamy ich, a tutaj... Ech, no cóż. Nawet nie wystrzeliliśmy z tych rakiet. No ale nic nie poradzę na to już. Najwyżej w przyszłym odcinku wykorzystamy je, no bo cóż mogę poradzić. Chciałem z czego strzelić, no ale no... Zapomniałem, że miny są, ale do obrony to będzie genialne w sumie, bo będziemy mogli z daleka, już jak będziemy mieli ciężarówkę, to będziemy mogli sobie... Bo przy ataku to tak widzicie sami, że to na daleko. Radiooperator? O kurde. Dobra, chodźcie. Jedziemy w takim razie. Na razie coś ci Włosi słabo, bo tak naprawdę mało co nam zrobili. Co mnie dosyć szokuje, bo zazwyczaj no, mocniejsi są ci przeciwnicy. Te Matyldy, no mówię, moje ulubione czołgi są mega mocne. O, ale ładnie tego moździerza. Dobra, chodźcie też tutaj. Wy to sobie worki z piaskiem zróbcie, żeby was tu nie ostrzelali.
Dobra, wy tu. Chodźcie, chodźcie. O kurde, kogoś mi tu zestrzeli. Nie wiem, czy z czołgu? Tutaj nie. A, tutaj pewnie, no właśnie. No, snajperzy, nie ukrywam, niebezpieczni są. O, już kolejny nam padł. Kurczę, niedobrze. Dobra, medyk. Dobra, Matylda ładnie. O kurde. Rozwalili tą. Weźmy w takim razie się tak chrońmy. Trzeba wziąć jeszcze trochę ludzi. Stąd chodźcie do przodu. No, dzisiaj to tak głównie na tych czołgach polegamy. Więc tak to wygląda. Dobra, naprawiam gąskę. Gdyby nie te Matyldy, to by było krucho. Tak naprawdę. No jeszcze mamy to działo, które ono jest naprawdę mocne. O kurczę. Co tam mamy? Co tu jest? Nie widzę za bardzo. Gdzie to coś jest tu? Co to jest? Łe, tam Fiat Revoli, to tam jest cienizna akurat. Dobra. Dobra, no i wy tutaj na razie, żebyście podjechali. Wy się uleczyliście, więc też zapraszam tu. Wow, ale ładnie. No i co, moździerze. Jak najwięcej tych moździerzy. Oj, żeśmy chyba stracili przy okazji też jeden moździerz jeszcze. Także widzicie, miny to jest dobra sprawa na przeciwnika. Dobra, wy możecie też tutaj. Bo ja się boję, że zbytnio odkryci, ale... Dobra, walcie tam do nich. O kurde. <gasps> O kurde. Już mają taki sprzęt, widzę. No, to już może nam zagrozić jakoś, aczkolwiek mamy pancerz ponad. O, ładnie, ładnie, dobrze. Dobra, wy... Chodźcie nawet tutaj, będziecie mieli lepszy widok. Pojedynek pomiędzy Matyldą a... Co to, niszczyciel, czy jak to nazwać? Dobra. No i co? Do przodu.
Wy też tutaj chodźcie. No ładnie, ładnie. Trochę do przodu. O kurde. No tutaj jest ich, nie ukrywam, sporo. Dlatego gleba, gleba. Ale powinniśmy ich ładnie postrzeliwywać. Dobra, panowie, weźcie tu walcie. Wow. Ej, w ogóle, co to tak walnęło? Kurde, czy to my, czy to jeszcze przeciwnik coś ma? Się trochę nie podoba. Oni jeszcze pewnie mają coś przeciwko nam tutaj niezłego. No właśnie, autokanon na przykład, którego byśmy mogli zniszczyć. Bo tą dziesiątką to oni Matyldę mogą już, wydaje mi się, że zniszczyć bezproblemowo. O kurde, to mi się też nie podoba. Dobra, chłopie, pomóż mu. Co tu jest? O, obice mieli, niedobrze. Ładnie, ładnie, dobrze. Dobra, nawalać, nawalać, chłopaki. Dobra, czołg niech tu przyjedzie. Się ustawi w tą. Dobra, z moździerzy ładnie. No, sporo, sporo tej piechoty tutaj. Ci niech, dobra, niech szybko już przyjdą. Dynamit, co oni? <laughs> Dobra, chodźcie na razie tutaj. Tymi rakietami fajnie by było tutaj wywalczyć, ale no ciężko. O kurde. Fatalnie. Medyka mamy tutaj jeszcze jednego. No medyk może tu przybędzie i fajnie by było nie tracić tych ludzi. A wy w tą stronę się skierujcie i patrzcie, co tam jest, bo nie ma żartów. Dobra, weźmy, pokierujmy nimi.
Dobra. Czystą. Także spoko. Weź... O. No właśnie, w tą stronę ustaw, żeby nie było problemu. O kurde, i co, nie możecie się rozłożyć? Dobra, to zostaw to. Patrz tu. Dobra, medyka, szybciutko i weźcie tutaj. Strach tutaj to brać w ogóle, bo nie wiem, ile jeszcze tego przeciwnika tu jest. Myślę, że na tym sobie zakończymy, jak już tylko to przejmą. Bo ludzi też za bardzo, za dużo nie mamy. Ten oddział to też niestety wykrwawił się. Dobrych mają tych snajperów. Pod tym względem naprawdę... Dobra. Jeszcze kontynuuj, żeby go uratowali. O, dobra. Także zakończ. Lekkie straty były, nie powiem. Coś tam ci Włosi nam zrobili. Szkoda mi z tymi rakietami, ale to w następnym odcinku sobie je wykorzystamy. Będzie trzeba niestety pewnie je jeszcze raz kupić. Jak tu to wygląda, to żeśmy zostawili sobie. Tutaj mamy też jakieś, to sprzedajmy akurat. No i co, w następnym odcinku z kim będziemy walczyli? Też z Włochami się bronili na mapie Rasputika. Zapomniałem, co to jest. No i pewnie kupimy jeszcze te rakiety i zobaczymy, na co wydamy te 7,5 punktu. Także jeśli się podobało, możecie zostawić lajka. Zawsze mnie tym wspomożecie. No i co, do następnego odcinka. Trzymajcie się. Hejka.